Moim i Państwa gościem jest dzisiaj starosta wieruszowski, pan Stefan Pietras. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie starosto, jesteśmy na przełomie dwa tysiące dwudziestego drugiego oraz dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To czas na podsumowania, czas na zapowiedzi tego, co będzie, czas na pewne rozliczenia. Tych zadań, szczególnie na drogach, było przynajmniej kilka realizowanych. Mieszkańców najbardziej interesuje to, co jest namacalne, jak na przykład właśnie drogi, budownictwo. Co uzna pan więc do sukcesów tego mijającego roku?
Dziękuję za to pytanie, ponieważ też staramy się już w tej chwili podsumowywać. Na pewno taka generalne podsumowanie roku bieżącego to będzie już okres kwiecień-maj, kiedy będzie już absolutorium udzielane, kiedy wyliczymy, wszystkie wyliczenia zrobimy. Natomiast te faktyczne dane to posiadamy, co udało nam się zrobić, co nie udało nam się zrobić. Był to rok taki dość specyficzny i go można różnie oceniać. Na pewno pod sytuację, która się stała za granicą, jest to tragedia. Natomiast my żeśmy realizowali nasze zadania, niemniej jednak miało to wpływ na ceny przede wszystkim, na sposób realizacji zadań, na możliwości, tak? Co udało nam się zrobić? Na pewno dobrze, że wybudowaliśmy, wyremontowaliśmy dobrze drogę Dymki w gminie Lututów, tak? Jest to prawie dwa kilometry trzysta drogi wyremontowanej ze środków własnych, jak i ze środków zewnętrznych. Blisko prawie milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy zewnętrznych na kwotę dwa osiemset, czyli różnicę dołożyliśmy ze swoich. Udało się też z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych zrobić drogę w Naramicach, łączącą już z terenem gminy powiatu wieluńskiego. Też udało to się zrobić. Wiele zrobiliśmy dla poprawy bezpieczeństwa na drogach naszych, bo wybudowaliśmy wyniesione, oświetlone, zabezpieczone przejścia dla pieszych, między innymi w Bolesławcu, w Mieleszynie, w Wieruszowie i w Walichnowach. W tej chwili jeszcze dodatkowo realizujemy dodatkowe przejście przy szkole podstawowej imieniem Jana Pawła drugiego w Wieruszowie. Tutaj wrócę, szczególnie udało się zrobić światła, które są niedaleko szpitala, czyli pomiędzy ulicą Warszawską, Prusa.
Były dyskusje, że tam będą korki, że, że będą kolizje, wypadki. Póki co już kilka miesięcy te światła funkcjonują. Korków jako takich wrocławskich, że tak powiem, nie widzę. No być może na Wieruszów, jeżeli tam kilka aut stoi, to dla kogoś jest już korek, ale chyba jednak te światła się sprawdziły, bo też nie słyszałem o jakimś wypadku tam spektakularnym odpukać albo jakiejś kolizji większej.
Oczywiście, my też żeśmy byli ciekawi bardzo, w jaki sposób spełnią te światła swoje zadania. Niemniej jednak no, staliśmy między dylematem, czy rondo, czy światła. No wiadomo sprawa, że tam miejsca nie było na to, żeby rondo wybudować, więc poszliśmy w kierunku świateł. Okazuje się, Moim zdaniem i wielu użytkowników, zresztą pan też rozmawia z ludźmi, że to się sprawdziło. Malkontenci byli i będą, tak? Bo to jest y, zawsze gdzieś tam poszukujemy, nawet jeżeli ktoś psioczy, to znaczy, że też nam daje coś do myślenia, co poprawić, ale cieszymy się, że to poprawiło. Nie było i nie będzie takiego skrzyżowania, które i jakichkolwiek sytuacji, że unikniemy wszystkich wypadków. Jakieś kolizje będą się zdarzać, ale jeżeli się uda wyeliminować maksymalnie te niebezpieczeństwo, myślę, że w Wieruszowie to się powiodło.
Skoro mówimy już o tych głównych arteriach, to takie przedłużenie tej drogi ulica Kępińska, bo to przecież oś zachód-wschód, tutaj Wrocław-Warszawa. Ostatnio zniknęły wysepki też te, czy niesłynne, czy słynne, do, do, dodatkowe przejście się pojawiło i ograniczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę. Tam to też są ustalenia po spotkaniach z mieszkańcami, że coś z tą drogą należało zrobić.
Dokładnie tak. Ja też pamiętam dużo wcześniej historię, kiedy mieszkańcy domagali się, żeby uspokoić ruch, żeby wyciszyć. Na tamten czas taki pomysł był, ja go nie krytykuję, bo może w tamtym momencie bym taką samą decyzję podjął, ponieważ brano przykład gdzieś tam z Wrocławia i tak dalej te rozwiązania. Ale skoro praktyka pokazała, że jednak to nie jest do końca szczęśliwe, uznaliśmy, że wnioski mieszkańców są słuszne i dla nas praktyczniejsze, jeżeli chodzi o utrzymanie tej drogi. Pamiętam te spotkania z mieszkańcami, mówiłem tak, że w tym roku może uda się zrobić, w przyszłym na pewno. Fajnie, że udało się odwrócić tą sytuację, że w tym roku już żeśmy zrobili, przy czym pewne elementy będziemy kończyć w przyszłym roku ze względu na pogody, które są. Nie da się wymalować tych miejsc postojowych, czyli te, te elementy dodatkowe. No, te podstawowe się udało zrobić, przy czym też tu w tym momencie apeluję do kierowców, że znaki drogowe trzydzieści na godzinę to nie są tylko postawione, żeby były ładne, widoczne, tylko żeby stosować się w miarę do tego, aby nie powróciło to, że jednak mieszkańcy będą mówić, że znowu jeździmy za szybko.
Skoro jest trzydzieści, to można siedemdziesiąt dziewięć, bo nie zabierają prawa jazdy. Takie jest przeświadczenie, co u niektórych.
No, przeświadczenie to nawet jest często takie, żeby tylko sto nie przekroczyć, tak?
No w tym przypadku siedemdziesiąt dziewięć, jeśli dobrze liczę.
Tak, tak. No, myślę, że to poddaję pod rozsądek każdemu, każdej osobie, która korzysta jako kierowca, ale jednocześnie jeżeli przygląda się jako nie kierowca, czy to tak fajnie, jak ktoś pędzi prędkością i może zagrozić bezpieczeństwu. Za wszystkim stoi człowiek. Kierowca też ma prawo jazdy, które zdał i powinien przestrzegać. Natomiast mandaty
Zresztą ostatnio występowałem do Państwa o te statystyki dotyczące zabranych praw jazdy, to też tak nawiążemy do tego. Nie pamiętamy oczywiście tych liczb dokładnie, ale widać taką tendencję spadkową, jeśli chodzi właśnie o przekroczenia prędkości, chyba cztery razy mniej zabranych uprawnień było, a jednak więcej było tych uprawnień zabranych właśnie za wyroki sądowe, za, za, za tak zwaną recydywę. Albo to też jest taka tendencja, że po prostu wzrasta świadomość społeczna i więcej osób może zatrzymuje pijanych kierowców na drogach, są tak zwanymi osobami, które dokonują obywatelskiego zatrzymania, więc może też te liczby z tego wynikają, że może ludzie też nie, że częściej piją i wsiadają, tylko że też może ta świadomość jest społeczna większa.
Jestem przekonany, że zawsze na określone zachowania jest pewien splot zdarzeń, które pozwalają ludziom się tak zachować. Zgadzam się tutaj z panem redaktorem, że na pewno świadomość ludzi rośnie pod tym względem i tych prawo jazdy mniej zatrzymujemy. Na pewno też dotkliwe mandaty robią swoje i brak możliwości poruszania się bez prawa jazdy swoje tutaj po prostu uczyniło i dobrze. Natomiast no, niepokoi ten drugi element, czyli zwiększona liczba prawo jazdy zabranych przez sąd, czyli one wiążą się czasem z wypadkami spowodowanymi z różnych przyczyn, tak, gdzie zabiera się prawo jazdy, no niestety spożywaniem alkoholu i recydywa, czyli powtarzające się przez niektóre osoby naruszenia. To jest, to niepokoi.
Panie starosto, skoro mówimy o tych tematach drogowych, cały czas w tych drogach się poruszamy, to proszę powiedzieć, czy w kontekście tego, co ostatnio się działo na drogach, a więc zima, śnieg, gdzieś tam nawet lód przy tych marznących opadach, często mieszkańcy wskazują, że w powiecie wieruszowskim jakość utrzymania dróg jest gorsza niż w innych powiatach. Czy pan zgodzi się z tą opinią, czy to może jest krzywdząca opinia w stosunku do P Z D oraz tych wykonawców, bo to nie tylko P Z D, ale i podwykonawcy, którzy mają podpisane umowy, wykonują to odśnieżanie zimowe.
Często spotykam się z taką opinią, ja się nie zgadzam, dlatego że niejednokrotnie na ten temat wypowiadają się osoby, które nie pojechały dalej poza swoją miejscowością albo ponad, ponad, poza nasz powiat. Może się zdarzyć, że na wszystkich drogach na pewno nie jesteśmy naraz, ale wydaje mi się, że w tym momencie tej zimie, która była namiastka, można powiedzieć, bo to nie było nie wiadomo ile, w miarę poradziliśmy sobie. Natomiast też z drugiej strony trzeba patrzeć, że każdy z, jako kierowca, ja też jestem kierowcą i zupełnie zmieniam swoją mentalność w okresie zimowym, a letnim, bo to nas obowiązuje. Każdy kierowca ma dostosować swoją prędkość, zachowanie do panujących warunków. Myślę, że nieźle sobie poradziliśmy.
Panie starosto, również temat drogowy, a więc wyczekiwana wręcz, upragniona przebudowa drogi w Teklinowie. Państwo czekacie na rozstrzygnięcia. Tutaj wiele od tych rozstrzygnięć będzie zależało, no bo ta droga kilkanaście milionów pewnie będzie kosztować. Również gmina Wieruszów tutaj poczuwa się do odpowiedzialności, bo przecież to też jej mieszkańcy, burmistrz, pani burmistrz, radni gwarantują, że jeżeli tylko pozyskacie państwo te pieniądze, to, to gmina dołoży jakąś tam swoją część, wy swój wkład własny. Jak pan ocenia, czy te szanse są spore na pozyskanie tej dotacji, czy, czy to jednak póki co też tylko nadzieje?
Powiem tak, że ja zawsze jestem optymistą. Nawet w sytuacjach wcześniejszych składanych wniosków zawsze czekałem z niecierpliwością i liczyłem, że te pieniądze dostaniemy, ponieważ powiat z własnych środków niewiele jest w stanie uczynić i dlatego liczymy przede wszystkim na dotacje. Wiemy, że składaliśmy na drogę teklinowską ośrodki z tak zwanych funduszy strategicznych Polski Ład na drogi do popegerowskie tereny, gdzie dofinansowanie byłoby dziewięćdziesiąt osiem procent. Liczyliśmy bardzo, nie otrzymaliśmy tych środków. Niemniej jednak dla nas to jest bardzo ważna droga i też chcemy zrealizować. W związku z tym złożyliśmy wniosek do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, gdzie liczymy, że taka możliwość jest dofinansowania w osiemdziesięciu procentach, ale składamy ten wniosek, złożyliśmy. Myślę, że w pierwszym półroczu to rozstrzygnięcie będzie i wtedy zaczniemy realizować te zadanie. Ona jest rozłożona na dwa lata, dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty, bo tak z tego programu wynika. Jestem pełen dobrych myśli, bo gdyby tak nie było, no to bym musiał po prostu nie pracować, tak? Więc
Też wiemy, że były duże nadzieje, jeśli chodzi o tą ulicę Staszica w Galewicach. Tutaj niestety z P R O W-u nie udało się załapać. Tam ta inwestycja, jak widziałem na tej liście rankingowej, jest pierwsza z odrzuconych, czy ta pierwsza z niepunktowanych. Czy tutaj również będziecie Państwo jakichś innych rozwiązań poszukiwać?
tak, to jest kolejna droga, na której nam bardzo zależy, żebyśmy zrealizowali to zadanie. Punktacja w PROW-ie jest dość jednoznaczna i znów powiem, my żeśmy też z Polskiego Ładu składali, gdzie liczyliśmy na dziewięćdziesiąt pięć procent dofinansowania, w PROW-ie tylko sześćdziesiąt trzy przecinek trzy. Niemniej jednak z taką determinacją po rozmowach z panem wójtem gminy Galewice i z radnymi doszliśmy do wniosku, że musimy realizować te zadania i poszukujemy środków. Na dzień dzisiejszy ta inwestycja nie została zakwalifikowana do tego dofinansowania. Myśmy otrzymali tam siedem punktów maksymalnie. Inaczej po prostu z warunków tych wynikało więcej, wycisnąć po prostu nie potrafiliśmy, no bo ta droga.
W drodze pewnie musi być szkoła, jakaś instytucja, tak? Znaczące obiekty, które gdzieś tam pewnie podnoszą tę punktację.
Tak, i to żeśmy wykorzystali, natomiast już nie mogliśmy wpisać, że łączy się z drogą wyższego rzędu, bo nie łączy się i tutaj zabrakło. Te, które elementy były na nasz plus, wszystkie żeśmy wykorzystali. Natomiast no, nie powiodło się, będziemy poszukiwać dalej. Jeżeli nie uda się w pierwszym półroczu żadnych środków znaleźć, jestem po rozmowie również wstępnej z panem wójtem i na pewno się spotkamy, po prostu w skromniejszy sposób, ale musimy wyremontować choćby ze środków własnych, żeby ci ludzie jeździli po takiej drodze, które, po której się kół nie urywa.
Panie starosta, jako Rada Powiatu jesteście w przededniu uchwalenia budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na pewno to już jest na komisjach gdzieś tam wstępnie wszystko ustalone, bo i ten budżet do R I O musiał być wysłany.
Proszę powiedzieć, co już wiemy, że na pewno chcecie realizować, może nawet z takich mniejszych zadań, bo jak wiemy, te duże zadania drogowe są uzależnione właśnie od tych aplikacji, które się świecą na zielono albo no niestety na czerwono później, jak się okazuje.
No oczywiście, to znaczy tak, przygotowaliśmy się do występowania o szereg środków, natomiast też nie szalejemy z ilością dokumentacji, ze względu na to, żeby nie wydatkować środki, gdzie dokumentacja będzie leżeć. Na pewno rozpoczęliśmy i zrealizujemy drogę długo oczekiwaną, na którą dostaliśmy środki Lututów Świątkowice i na pewno zrealizujemy drogę w Hucie, czyli te inwestycje, które dostały pieniądze z Polskiego Ładu. To zrealizujemy. Przy czym Świątkowice już jest rozpoczęte i wstępne nawet środki w tym roku będziemy płacić pięć procent z dofinansowaniem również z gminy Lututów pięćset dwadzieścia trzy tysiące, za które też dziękujemy, bo to jest współpraca. Natomiast też liczymy bardzo, że uda nam się zmodernizować most w Węglewicach, gdzie dokumentacja już praktycznie jest prawie że ukończona.
Z tego co wiem, to Państwo też tutaj chcecie do rezerwy budżetu państwa, tak? Wystąpić tak jak w przypadku Bolesławca, Podbolesławca i być może w ten sposób udałoby się właśnie te kilka milionów na pewno pozyskać, tak?
Tak, oczywiście, tak jak powiedziałem na wstępie, my nie jesteśmy w stanie wydatk- zagwarantować własnych środków aż tak dużo i poszukujemy tylko te, wykorzystujemy te możliwości, gdzie środki możemy pozyskać. Tam do końca stycznia na pewno złożymy wniosek i liczymy, że te środki otrzymamy. W związku z tym uda się most zrobić i takie niewielkie ilości drogi dojazdowe do niego, bo całej tej drogi, która jest zaplanowana, po prostu nie byliśmy w stanie wytrzymać finansowo, ale to liczymy, że uda nam się zrobić.
Panie starosto, również w tym roku dużo mówiło się o budynku pasywnym. To jest taka wasza sztandarowa inwestycja, którą gdzieś tam chwalą zewnętrzne instytucje, zewnętrzne programy, plebiscyty. Kilka nagród z tego, co kojarzę, na pewno było, tak więc ten budynek nie tylko służy uczniom czy poradni psychologiczno-pedagogicznej, ale też no jest ekologiczny, jak sama nazwa wskazuje, a przede wszystkim też zasługuje właśnie na zewnętrzne takie docenienie, na pochwały, że tak należałoby iść w tym kierunku.
Tak, jest to technologia, która zwłaszcza pokazała w tym roku sytuację energetyczna, która jest w kraju, w jakim kierunku powinno iść budownictwo. My wiedząc o tym zdawaliśmy sobie, byliśmy pewni świadomi, a, aby takie, w takim zakresie, w takiej technologii zrealizować ten budynek. Chcieliśmy też zdobyć wiedzę, co inni o tym myślą, jak oceniają takie budownictwo. W związku z tym zgłosiliśmy ten obiekt do konkursu Modernizacja roku i dwudziestego pierwszego wieku. Okazało się, że zdaliśmy dość duże uznanie, ponieważ otrzymaliśmy nagrodę Ministerstwa Rozwoju i Technologii oraz Związku Powiatów Polskich, czyli jest to prestiżowe są nagrody, które mówią, że wykonaliśmy dobrą robotę, że ten budynek warto w takiej technologii było I jednocześnie oprócz tej funkcji użytkowej wprost jest pewnym przykładem dla wszystkich ludzi, którzy podejmują decyzje o budownictwie, zarówno tym indywidualnym, jak i również publicznym.
Panie starosto, proszę powiedzieć, co pana najbardziej martwi na te kolejne miesiące dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Czy wzrost płacy minimalnej, wzrost kosztów, ta wysoka inflacja, bo jak wiemy, na pewno środki na bieżące utrzymanie pracy starostwa, wszystkich jednostek podległych znacząco wzrosną w tym budżecie.
Oczywiście powiem tak, że aż tak bardzo nie martwię się o tą stronę dochodową, którą zaplanowaliśmy, choć niemniej jeżeli chodzi o dochody z P I T-ów, musieliśmy zaplanować około pięć milionów mniej niż będą wykonane w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. To, to jest pewnego rodzaju zmartwienie. Druga rzecz, taka niepewność w planowaniu, jakich dotacji możemy dostać, ponieważ i na jakich warunkach. To też spędza sen z oczu, bo tak wspomniałem, oprócz złożonej wniosku na, z, z Funduszu Rozwoju Dróg na ulicę Teklinów, która ma kosztować w granicach dziesięciu milionów złotych, złożyliśmy jeszcze na dofinansowanie remontu ponad sześciu kilometrów dróg z tego samego funduszu. Tak, że, ale tej pewności nie wiemy, nie mamy i nie mamy pewności, kiedy to zostanie rozstrzygnięte. Z tego względu, że procedury przetargowe dość długo trwają, później to się kumuluje na koniec roku, gdzie raz budżet, który planujemy, przytrzymujemy, bo nie wiemy, jak go wydatkować, bo na co dostaniemy.
Czyli może tak stać się, że informacje otrzymamy w dwa tysiące dwudziestym trzecim, płatność być może na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego, inwestycja rozpocznie się w dwa tysiące dwudziestym piątym. Tak, tak się może stać.
Wszystko jest możliwe, natomiast ja znowu mam taką, powiem, optymistycznie patrzę, że może jednak nie, że jednak uda nam się to zrobić. Niemniej tego, oprócz tego będziemy remontować te drogi. Natomiast, jak powiedziałem, nie obawiam się aż dochodów, zrealizowania dochodów w ramach tego, cośmy zaplanowali, natomiast obawiam się wzrostu kosztów, tych niepewności. Tak, nie wiemy, w jakich relacjach ceny pójdą do góry, gdzie będziemy musieli dofinansowywać dodatkowo, gdzie wzrost płac, uważam, że należy to uwzględniać, ponieważ ludzie, którzy świadczą pracę, muszą mieć za co żyć. No, inflacja, która oprócz tego, że podnosi koszty, jednocześnie destabilizuje relacje cen.
Starosto, czego życzy pan mieszkańcom, swoim współpracownikom na, na święta, na, na ten kolejny nowy rok?
Przede wszystkim życzę, abyśmy wszyscy odpoczęli w te święta, żebyśmy spotkali się z najbliższymi w takiej formie życzliwości wzajemnej i przede wszystkim, aby ta życzliwość i te życzenia, które po prostu sobie nawzajem składamy, to życzę, abyśmy byli realizatorami tych życzeń na rzecz osób, którym życzymy. Czyli jeżeli życzymy komuś miłości, spokoju, radości, to ją im dostarczajmy.
A przede wszystkim na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, żeby jednak był rokiem dobrym, przede wszystkim przyniósł spokój i pokój. I też te życzenia składam naszym wszystkim mieszkańcom, wszystkim, którzy przybywają na terenie powiatu wieruszowskiego, ale również kieruję dla tych, którzy musieli ucieknąć przed wojną, schronić się w naszym kraju, czyli Ukraińców. Też życzę, aby im kraj, aby pobyt u nas był dla nich dobrym czasem, żeby te troski troszeczkę uciekły im i żeby z nadzieją spoglądali, żeby też w ich ojczyźnie zapanował pokój.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był starosta wieruszowski, pan Stefan Pietras.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Do widzenia.